Szukasz taniego airfryera? Koniecznie zobacz ten materiał. Postanowiliśmy porównać dwa tanie modele frytkownic beztłuszczowych, które kupiliśmy za około dwieście złotych każdy. Extralink z Biedronki oraz Midea z AliExpress. Sprawdźmy, co oferuje każdy z tych modeli. Oba airfryery mają średnią pojemność, odpowiednio pięć i sześć i pół litra, która spokojnie wystarcza na przygotowanie potraw dla dwóch osób. Dużym plusem jest też praktyczne okienko, przez które możemy kontrolować proces smażenia. Moim zdaniem przejrzyste okienko w Extralinku jest wygodniejsze, bo więcej przez nie widać. Niestety nasz airfryer okazał się nieszczelny. Podczas mycia pod szybkę dostawała się woda. Później w trakcie smażenia parowała, zasłaniając widok środka. Przejdźmy do mocy. Extralink według instrukcji osiąga moc tysiąc osiemset watów, Midea ma tysiąc sześćset. Ale zaskakująco w praktyce lepsze efekty smażenia daje model z AliExpress. Pewnie dzięki specjalnej technologii Heat Express. Potrawy przygotujemy tutaj dużo szybciej. Frytkownica rozgrzewa się w okamgnieniu. Jeśli zależy Wam na czasie, Midea będzie lepszym wyborem. Oba modele mają zdefiniowane tryby pracy, które wybieramy na panelu dotykowym. Extralink ma więcej opcji. Z drugiej strony panel dotykowy w Midea jest większy, więc za jednym naciśnięciem wybierzemy daną funkcję. W Extralinku trzeba przeklikiwać przez wszystkie tryby po kolei, wciskając przycisk menu. I jeszcze jedna ważna rzecz. W obu modelach ruszt i szufladę możemy myć w zmywarce. Jeśli zastanawiacie się nad zakupem airfryera, ale macie niewielki budżet, to oba modele są warte rozważenia. Ale moim zdaniem lepiej wypada Midea z AliExpress. A Wy, który model byście wybrali? Szczegółowy opis funkcji i aktualne oferty znajdziecie pod filmem i w artykule na stronie bez przepłacania kropka p l. Czeka tam na Was też ranking najlepszych airfryerów. Sprawdźcie koniecznie. Dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia.